Mamy już rozebraną skrzynię. Olej, o dziwo, w skrzyni był naprawdę sensowny, ale zamówiłem dzisiaj nowy Hipol. Tak jak zawsze biorę z Orlenu z tego samego miejsca. Skrzynia już jest rozbebeszona. Aż mnie telepie, jak sobie pomyślę to domyć. Ale no niestety, jak się człowiek podjął, to trzeba. No, łożyska już miały luzy, koła to wszystko też pomęczone, tak jak wcześniej pokazywałem na filmikach. Jak będzie ładnie domyte, to będzie miło składać. Tutaj zobaczcie. Most. Wałek ataku. Ale to jest fajne. Patrzcie, jaki tu jest. Tak jak wcześniej pokazywałem, jest luz na tym wałku. Pytanie, jak jest zużycie jeszcze zębatki. I tutaj osadzałem na wałek WOM-u. Chodzi ładnie, pasownie. To jest też produkcja z tego roku, więc jestem ciekaw, czy WOM będzie wył, czy będzie cichy. Jeszcze jest sporo pracy tego mycia. Najgorsze to jest mycie. O, i tutaj mamy dolną choinkę, pokazywałem na społeczności. Wszystko skropol. Koło stałego zazębienia oryginalne, jeszcze komunistyczne. Chyba ostatnią sztukę wziąłem od pana, którego pewnie większość zna z Warszawy. Wałek ataku Świdwin. Wałek pierwszego stopnia również Świdwin. Drugi stopień Andoria, to jest nowość od niedawna. Niech się telefon wyostrzy. Jest też bardzo ładnie zrobiona baryłka, więc jestem też bardzo ciekaw, czy WOM na tym zestawieniu ze skropolem będzie głośny, czy nie. No i łożysko już od razu osadzone, igiełki. Fajnie chodzi. O, pasownie. Nie ma tam problemu z luzem. Czasami trafiają się wałki tutaj bez tego frezowania do wbijania piątego biegu. Więc tu sobie łożyska powciskałem na prasie. Nowe segery, bo wszystko jest pomęczone. O, wałek reduktora tak samo. I to jest też produkcja 24. Nowy wypust. I słuchajcie, tak jak mówiłem, skrzynię przeważnie wszystko co się da składam na PBF-kach. I to nie jest przepakowany Chińczyk. Nie mogę złapać ostrości. Łożysko wyprodukowane w Polsce. Ja wiem, że papier wszystko przyjmie, ale jeżeli byłoby przepakowane tylko w Polsce, otworzymy.
Położę telefon na chwilę. Jeżeli mamy łożysko przepakowane, to nie ma na nim, tak jak tamto logo stare sprzedali, to jest przepakowane Chińczyki. Tutaj mamy napis Poland na łożysku, a na tamtym FVT w czerwono-białych opakowaniach. I ja no nikomu nie polecę tych łożysk, no bo one jakościowo niestety są słabe. I to się też potwierdziło. Nie dajcie się zrobić bambuko, że to jest Kraśnik, bo na opakowaniu jest napisane Poland, a to nic już, nie wiem, czy na tych nowych opakowaniach, nowych, nowych od niedawna jest jeszcze napis Poland, FVT Poland. Na łożysku tego napisu nie ujrzycie i to nie jest polskie łożysko. To jest jedyne, to jest oryginalny Kraśnik po zmianie loga. To są bardzo dobre łożyska. Jeżeli tutaj w ciągniku potrafiły łożyska chodzić 50 lat, to dlaczego teraz mają nie chodzić? Montujemy je też w kombajnach i one też naprawdę dają radę. Nie wszędzie musi być SNR albo SKF, choć SKF się jakościowo popsuł w ostatnim czasie, ale to jest w mojej oczywiście ocenie. Złożenia igiełkowe są z INA. Sorry za bałagan, ale o. Igiełki idą z Iny. O i tutaj cudawianki, zapasy łożysk. Zwolnice, no spalony olej, to też tam tradycyjnie. Hamulce to wszystko bębny, szroty. Na szczęście wały koła nie mają pod uszczelniacz wybite.